W owym dniu wielu powie: Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i mocą Twego imienia nie wyrzucaliśmy złych duchów? Czyż mocą Twego imienia nie dokonywaliśmy wielu cudów? Wtedy im powiem: ale ja nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie. Wiecie co? Zostawiam na boku kwestię, czy takie były słowa Adonai, Jezusa, do Nefitów, gdy przybył tam według, jak relacjonuje Księga Mormona, czy są to słowa wstawione w usta Pana Jezusa przez Josepha Smitha i później tłumaczy angielskiej wersji Księgi Mormona na inne języki, w tym język polski. Kwestia plagiatów w Księdze Mormona to taka kwestia plagiatów w Biblii, a tam jest ich masa. Cała Biblia, tak i cała Księga Mormona to jeden wielki plagiat, ale, co zawsze podkreślam, w moich publikacjach żadna z tych rzeczy nie potwierdza, nie zaprzecza poprawności doktrynalnej świętych ksiąg. A tu słyszymy mocne słowa, które przekazuje przez Księgę Mormona, akurat w tym wypadku, do nas Bóg. Te słowa były dla mnie zawsze bardzo ważne. Wiecie, nie zasypiecie pieniędzmi, ja też, jak gdybym był bogaty, nie zasypiemy pieniędzmi swojego postępowania. Mi na pewno się to nie uda. To byłbym spłukany wtedy. Naszą tytulaturą nie zamydlimy oczu Panu Bogu. Nawet wielkimi czynami, zwalczaniem duchów nieczystych, tym, że jesteśmy wielkimi egzorcystami i dobroczyńcami. Nie będziemy nigdy skutecznie mydlić oczu Bogu. Bo Bóg patrzy na człowieka w jego całości. Może się zdarzyć, że jakiś jeden incydent zadecyduje o zbawieniu człowieka, takim lub innym. Może się zdarzyć, że całe życie. Pamiętajcie taką starą polską mądrość. Nie wszystko złoto, co się świeci. Nie każdy święty. Kto święty? Wiem o tym jako święty w dniach ostatnich. Dobranoc.